Dzień dobry, witajcie. Zapraszam do rozkładu na temat tego, co czuje, co zamierza wobec Was ta osoba, ten ktoś, o kim myślicie, kogo macie w sobie podczas słuchania tego rozkładu. Pamiętajmy, że to rozkład jest ogólny i weźcie to tylko jeśli z Wami rezonuje, jeśli czujecie, że to jest dla Was, więc niczego nie róbcie na siłę. Proszę o, o taki zdrowy dystans po prostu do, do kart, bo te rozkłady mają, mają pomagać i one nie, nie zmienią naszego losu, nie, nie wyczarują niczego. Chodzi o to, że Ty masz usłyszeć informację. Ja jestem takim przekaźnikiem tutaj i usłyszysz informację, która w tym momencie pomoże Ci w jakiś sposób poradzić sobie w sytuacji, w jakiej się znajdujesz. Dobrze. Trzy opcje są. Dwie zapałki, świeczka, czerwona kokardka, więc wybierzcie sobie jedną z tych grup. Ja zacznę od zapałek. No będzie krótko, bo mam po cztery karty dla, dla każdej grupy. Dobrze. Zaczynam od zapałek. Co dla Was tutaj? Jaka jest informacja dla tej grupy? Jeśli chodzi o tą osobę. Bardzo miłośnie, bardzo czułościowo. Pełne serce Ciebie jest tym kimś. Miłość czysta, prawdziwa, dojrzała i świadoma. Ale jesteś duszyczką szczególną dla, dla tego kogoś. Bardzo tutaj się splotły wasze, wasze dusze. Jest takie silne połączenie. On cię tak, on cię tak tuli, tak cię przytula, tak blisko ciebie czuje, tak blisko z tobą jest. Tak blisko, a zarazem tak daleko, bo, bo tutaj dla was to jest no, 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 specyficzne mm, takie okoliczności, ponieważ tak, pełne mam ciebie serca, jesteś mega osobą, e, kimś bardzo szczególnym, dosłownie stoisz na piedestale w sercu, w życiu tej osoby, ale nie w działaniach, nie w zamiarach. Tam jest zupełnie odwrotnie, zupełnie inaczej. Dlaczego? Wy będziecie wiedzieć, dlaczego tak jest, ponieważ znacie sytuację, znacie okoliczności. On nie będzie ci wyznawał tej miłości, nie będzie ci o tym opowiadał. Będzie tworzył dystans pomiędzy tobą i nim, pomiędzy wami. Będzie rzucał w ciebie chłodem, lodem, nie będzie ci tak słodził.
Ale uważajcie na takie, powie, nazwę to delikatnymi manipulacjami, ponieważ ten ktoś cię kocha. Z jakichś powodów nie może z tobą być. I ty musisz to teraz usłyszeć, bo ty y, cierpisz, bo, to, bo ty na coś liczysz, czegoś oczekujesz, ale ty nie dostaniesz tego czegoś, na co czekasz, ponieważ on nie jest w stanie ci tego dać. I on y, woli y, trzymać na wodzy jakoś tą relację, bo uważa, że tak jest właściwiej. Z tym, że nawet jeśli nie macie kontaktu, to on w jakimś sensie gdzieś wtyka nos w ciebie, w, w twoje życie, w twoje sprawy. On się dowiaduje, on cię gdzieś obserwuje. A jeśli macie jakiś tam kontakt, to musisz wiedzieć, że on co jakiś czas będzie się z tobą kontaktował, bo cię kocha. I będzie chciał wiedzieć, co u ciebie chce być w miarę, w miarę, na bieżąco z tym, co się zadziewa z tobą w twoim życiu. Ponieważ jesteś kimś szczególnym. Przepięknie tu jest, jeśli chodzi o zafascynowanie, uczucie, oddanie serca. Zajęłaś tą przestrzeń w jego sercu. Tam po prostu królujesz. Tam się rozgościłaś. No, no tak. Urządziłaś się tam, ale w życiu się nie urządziliście. I strzyknie cię lodem. I da ci niefajne wibracje. Po prostu bądź na to przygotowana, bądź ym, odporna, ponieważ będzie, <clears throat> będzie różne takie dziwne, dziwne zachowania i one nie będą y, wcale miłe. E, Nie będą tym, nie będą odzwierciedleniem tego, co on nosi w sobie, co ma w sobie względem ciebie. Będzie miał chwilę słabości, będzie miał chwilę tęsknoty, bardzo mu ciebie brakuje, ale nie wykona działania w tym kierunku. Jedyne, co zrobi, to się w jakiś sposób z tobą skomunikuje w momencie słabości. Nie w każdym, żeby to nie było za często, żeby nie dać ci zbyt dużo, żebyś ty nie miała nadziei, że ten związek się rozwinie, że z niego tutaj coś będzie. Pełne serce ciebie, jesteś przewspaniała, jesteś wszystkim, jesteś po prostu melodią dla niego, jesteś poezją, jesteś wisienką na torcie, jesteś kobietą stworzoną do życia, do partnerstwa, zaślepiony tobą.
Zajęte ma serce. Ale w życiu nie dopuszcza cię do siebie, utrzymuje ten dystans i jakiś kontrolowany chłód. Tutaj jakby miał wszystko pod, pod taką czujną obserwacją swoją. I on tutaj filtruje, on tutaj decyduje, co, co można, a co nie. Możecie swoimi różnymi zachowaniami wprowadzać w smutki, w stany przygnębienia. Nie poddawaj się temu. Po prostu przyjmij to. Miałaś to usłyszeć, duszo. Ta osoba bardzo cię kocha. Ale nie, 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 nie bierz tego, tych energii jako jakiejś twojej osobistej porażki, czy nie czuj się porzucona, ponieważ on cię, ten ktoś ciebie nie porzuca. Tam są inne, inne sprawy, inne czynniki. On cię ma w swoim sercu, a że fizycznie jest jak jest, to jest już inna przyczyna, więc to mieliście usłyszeć za moim pośrednictwem. Po prostu, żeby wam pomogło, żeby poczuć się lepiej. Dobrze? Uff, to było mocne. Wystarczy druga grupa świeczka. Tak tutaj jakoś się ochłodziło, zdystansowało. Jestem gdzieś daleko, jestem odsunięty. Czuję, że powinienem się odsunąć od ciebie. Czuję, że powinienem gdzieś mm, zdystansować, być dalej. Odchodzę, uciekam, izoluję się, dystansuję się. Podejmuję racjonalne decyzje, mm, takie wewnątrz siebie. Przerabiam tą całą sytuację z tobą. Układam sobie w głowie, w, w myślach, w duszy to wszystko i czuję, że odchodzę, czuję, że gdzieś jakby mm, powinienem i chcę być sam, być na odległość. Tak mi e, mówią e, tutaj i moja dusza, i mój, i mój rozum. Zachowaj się jak, um, jak odpowiedzialny człowiek. Czuję, że powinienem przyjąć rolę takiego, um, takiego kogoś, kto umie um, ponieść konsekwencje jakichś swoich czynów.
I tutaj on też wiele ci nie pokazuje z tego wszystkiego, co się w nim zadziewa, co, co tak naprawdę przeżywa, jak to w sobie przetrawia, ponieważ nie chce ci tego pokazać. Tutaj jest taka, taka filtracja tego. Dla tej grupy jest jakaś, jakaś taka bariera, bo w tym człowieku jest sprzeczność. Czy ja mam, bo tak, coś mu mówi, ja muszę się od ciebie odcinać, muszę, muszę trzymać dystans. Z drugiej strony, gdzieś tam głębiej sięgając, jestem w jakimś sensie przytwierdzony do ciebie. To też czuję. I tutaj pojawia się walka we mnie. We mnie pojawia się w końcu taka energia takiego zagubienia, takiego mm, sam nie wiem czego. Ja nie wiem, jak mam to nazwać, co ja mam z tym wszystkim zrobić. I musicie uważać na, na jego działania, ponieważ sam w sobie jest zagubiony. Może ym, próbować doprowadzić do jakiegoś spotkania z tobą. Może chcieć wyrzucić z siebie te energie, te emocje, które nosi. Może zaprosić cię na jednorazowe spotkanie, na jednorazową randkę, tak żeby po prostu dać upust swoim emocjom, bo zbiera się ciśnienie, bo, bo sytuacja jest trudna, bo jest takie napięcie. Uwaga, ostrzeżenie dla Was, czerwone światło ma ci się zapalić. Jeśli do czegoś takiego dojdzie z jego strony, do jakiejś takiej ingerencji w ciebie, w waszą znajomość, bądź ostrożna, bądź czujna, bo tym samym on e, niekoniecznie będzie miał złe intencje, ale może mieć coś takiego, że, że jemu jest źle w tej całej sytuacji, on jest nieszczęśliwy, więc jak będzie miał taki jednorazowy wystrzał emocji, e, wrażeń, z czym sobie nie może poradzić, to może tak powiedzmy ciebie wykorzystać do jednorazowego spotkania, żeby się poczuć lepiej, żeby się uspokoić, żebyś ty swoją dobrą energią na niego wpłynęła, żebyś ty go uspokoiła, żeby zobaczył, że on ma, on ma w tobie jakieś wsparcie, że on dostaje od ciebie to, czego lubi, ty wiesz, co on lubi, jakie rzeczy lubi i on może po te rzeczy przyjść do ciebie. I to nie są tylko rzeczy fizyczne, to co robicie, czy tam go przytulisz, czy nie wiem co, ale to też są rzeczy mentalne, e, takie energetyczne. I tutaj uważaj, Ostrzeżenie, zastanów się, czy będziesz chciała podjąć to, ten krok, spotkać się, czy jakakolwiek inna ingerencja jego, bo abyś nie czuła się taka, mm, taka wykorzystana. Także tutaj niektórzy mogą mieć ym, tego typu zdarzenie. Jeszcze może być tak, ym, taki scenariusz, że ten ktoś w całym takim swoim zamieszaniu, zagubieniu, w tych sprzecznościach, które czuje względem ciebie i tej waszej relacji, może nie wytrzymać tego rosnącego ciśnienia i tej energii, która go rozpiera, i tak bardzo mocno pragnąć zmiany w życiu, że zrobi coś bardzo głupiego na wariata i wystrzeli do ciebie dosłownie jak jakaś petarda, taka salwa tutaj może polecieć, po to, aby z tobą właśnie ratować sytuację, aby z tobą ratować relację. Tylko wtedy trzeba się liczyć z konsekwencjami, jakie by to miało dookoła, jakie by to niosło, bo to jest dla tych, którzy nie powinni tak robić, a jemu może tak odbić, że on zrzuci cały ten swój, całą tą swoją przykrywkę, całą tą swoją jakąś taką pozerkę, jakieś takie to e, chłodzenie, gdzieś tam siedzenie, dopasowywanie się do jakiejś formy i zrobiłby coś totalnie szalonego w waszą, dla waszej relacji, dla, dla ciebie. Nie wiadomo, jakie by to miało konsekwencje później w życiu, więc to jest coś, co wy mieliście usłyszeć. Dobrze, idziemy do kokardki. Ehm, trzecia grupa. Ależ ty budzisz takie mieszane uczucia w tej osobie. To są takie bardzo kontrowersyjne energie, bo jest, jest coś, coś niesamowitego, coś szczególnego, jak ten ktoś ciebie, ciebie widzi, ciebie czuje jako piękną istotę, jako piękną duszę, coś wspaniałego, coś, kogoś i, i, i w ogóle coś, co przeżyliście, co wniosło w jego życie mnóstwo radości, e, szczęścia, jakby mu pokazało, rozświetliło, mm, uszczęśliwiło go i eh, pozwoliłaś mu, duszyczko, odżyć, narodzić się od nowa, bo zderzenie mamy mm, tego pięknego, tej jasności słońca z jakąś ciemnością, z jakąś taką mroczną energią. On tutaj przechodzi w sobie wielkie przemiany, wielkie transformacje związane z tobą i z sytuacją, jakiej doświadczyliście.
Dużo tak mnie to kosztuje, ja się cały czas procesuję, jestem w procesie ciągłej poprawy, ciągłego takiego doskonalenia siebie, rozwijania swojej duszy, wchodzenia na wyższe mm, poziomy. Sam w sobie jestem trochę mm, taki zagubiony i chyba skonfliktowany odnośnie tego, co ja do ciebie czuję, bo z jednej strony jest taka eksplozja szczęścia, radości, pozytywnych wibracji, tak jakbyś ty wniosła słońce w pewnym momencie w moje życie i tego nie mogę zapomnieć, nie da się tego zapomnieć, ja to poczułem, a kiedy ktoś nas tak zachwyci czymś, e, tak po prostu zastrzeli taką piękną energią, to już zostaje na całe życie. I tutaj w tym kimś takie coś jest. Co ty zrobiłaś, co spowodowałaś? Nie wiem, może to był jakiś pierwszy strzał, jakaś jednorazowa sytuacja, kiedy takie wrażenie na tej osobie, że zostałaś e, taką mm, szczególną osobą, szczególną duszą, e, z którą trzeba się liczyć. On się liczy tak w swoim odczuciu, uczuciu do ciebie, z tobą bardzo. Ale też są takie nie do końca zrozumiane energie, te takie ciemne, są ciemne zakątki takie w nim, w których jest trochę zagubiony, zakłamany, za mm, coś jest takie niedopowiedziane, niepokazane, sfałszowane i on albo się czegoś wstydzi w związku z, z wydarzeniami z tobą, jest e, czegoś taki mm, zakłopotany, e, skrępowany, tak się nie, nie czuje z tym zbytnio dobrze, tak na miejscu komfortowo i to gdzieś tam sobie nosi, ukrywa, nie powiedział ci tego. To są takie mm, rzeczy, których niekoniecznie chce wyciągać na wierzch, ale wiesz co? To coś trudnego, coś może nieprzyjemnego takiego, co to właśnie to ta ciemnia, która w nim jest, ona popycha go do, do jasności, do światła, pomaga mu się odrodzić, od, ulepszyć, przeprocesować. Także masz szczególną rolę takiego um, wodza transformacji w, w życiu tej osoby. I on sobie zdaje sprawę, że od momentu, nie wiem, jak z tobą coś przeżył, nie wiem, jak ciebie poznał, jak czegoś doświadczyliście, że zaczął się zmieniać, że coś w nim się zmieniło na lepsze. On czuje e, też mm, jakby taką radość i wdzięczność e, do ciebie, Ale ci nie mówi, tego nie pokazuje i tutaj, mm, jeśli chodzi o zamiary, o działania w twoją stronę, to w najbliższym czasie nie licz na zbyt wiele, ponieważ on ma głowę pełną myśli, jest zakłopotany, jest zawstydzony, ma wielki dylemat, czy ma pokonać ten dystans pomiędzy wami, czy lepiej zostawić to w spokoju, bo takie gdzieś w nim jest to mm, świadomość, że jakiś ruch, działanie leży po mojej stronie i ja mógłbym, mm, powinienem, może jest oczekiwane ode mnie, abym ja coś zrobił, ale ponieważ jestem w życiu obłożony innymi sprawami, mam zobowiązania, mam wiele wokół siebie, więc to mnie hamuje przed tym, aby wykonać ten ruch w stosunku do ciebie, bo zastanawiam się, czy lepiej jest to zostawić tak jak jest, żeby uspokoiło się, wyciszyło i mm, przyszedł jakiś taki naturalny stan e, harmonii, czy, czy rzeczywiście coś robić, działać. Mam wybór, wiem, że mam wybór i nie wiem, co mam, co mam zrobić, którą z tych dróg powinienem pójść, jeśli chodzi o ciebie, o nas. Mm, ale wydajesz mu się taką gwiazdą, takim, takim marzeniem, takim kąskiem bardzo mm, wysoko położonym. On tam jeszcze nie sięga, tam gdzie ty jesteś. On jeszcze musi troszkę tutaj popracować, podrosnąć i ma tego świadomość, że jesteś wysoko, wysoko ponad nim, ale dałaś mu fantastyczną lekcję, która go tak jakby sprowadziła na ziemię skądś, ocuciła go, może trochę dała mu w twarz, tak e, osobiście odczuł coś takiego i dzięki tobie przeżywa jakieś zmiany wewnętrzne, bardzo mocne. Podziwia cię za coś. Nie chcę ci tutaj o tym mówić, nie chcę ci robić wykładów na ten temat, ani też się do tego przyznawać, ponieważ jest zawstydzony, ponieważ nie ma na tyle e, takiej, takiego honoru, takiej odwagi i jakiejś też godności chyba, bo w tej całej sytuacji tu różne rzeczy mogły zajść i on jednak nie, nie czuje się na siłach na tyle, aby zebrać się w sobie i albo tobie podziękować, albo ci o czymś wyjaśnić, uświadomić, żebyś, nie wiem, miała, czuła się e, szczęśliwa, że tak przyczyniłaś się do, do jakichś zmian w jego życiu. No cokolwiek to jest. On woli siedzieć cicho, taki skulony, taki, e, taki przekonany, że może lepiej na razie to nic nie robić, bo narobię jeszcze większego bigosu, bo wezmę coś tutaj jakby popsuję, a jest w miarę okej. Jakoś się to naprawia, że to się samo może nap- naprawić, tak jakby życie, czas to poukłada, uleczy, naprawi. Także siedzi cicho, bo wie, że tam, w tych ciemnych zaułkach jego duszy Jakieś brudne mm, jego zakątki zostały wymiecione, wymiotłaś jakieś śmiecie z jego, z jego głowy, z jego, z jego życia. I za to ci jest bardzo mm, wdzięczny. Ty jesteś taką, taką mentorką dla niego, ale przecież nie będzie ci tego mówił, bo być może no nie pasuje, żeby opowiadał takie rzeczy, oplatał, no bo co byś ty pomyślała może? No wiesz, no taka godność, może być taka, taka duma, o, duma bardziej jego. Takie przeświadczenie, że tak będzie właściwiej, więc siedzę cicho, nic nie robię, nic nie myślę, ale, ale myślę, znaczy nic nie myślę, nic nie robię, nie działam, ale myślę, bo... Mm, bo jesteś kimś ważnym, jesteś mm, szacunek, tam jest ogromny szacunek pokazany w tej jego energetyce, jeśli chodzi o ciebie. No, ta grupa miała to usłyszeć, to dla was było to bardzo ważne, aby pomóc wam w sytuacji, w jakiej się znajdujecie. Także każda z trzech grup miała swój przekaz, no i dobrze. I o to chodzi właśnie i dziękuję wam za uwagę i do usłyszenia.